Witajcie, moi drodzy widzowie. Jakiś czas temu prezentowałem Wam filmik z moimi pomidorami, które były na parapecie, a dzisiaj widzicie te same pomidorki już na dworze, przygotowane do posadzenia w szklarni. Moją szklarnię tutaj sobie właśnie przygotowałem w taki sposób. Wykopałem 22 otwory na głębokość szpadla. Przy każdym otworze umieściłem taki metalowy palik. W późniejszym czasie jeszcze troszkę przedłużę właśnie te paliki, żeby były wyższe, ale na tą chwilę nie jest to konieczne. No i tak to właśnie wygląda. W ogólnej perspektywie jeszcze zobaczymy. Szklarnia przygotowana. Kolejnym etapem było nawodnienie tych otworów. Tutaj dosyć komicznie to wygląda, bo właśnie w taki sposób jakbym sikał do tych dziur. No i trzeba przyznać, że ciśnienie tego mojego sikania jest chyba bardzo zdrowe. To taki żart oczywiście z mojej strony. Około litra wody do każdego z tych otworów, żeby pomidorki mogły sobie spokojnie korzonki, żeby korzonki pomidorów mogły sobie spokojnie nasiąknąć, pobrać tej wody właśnie już tam w ziemi. No, także kolejnym etapem było oczywiście umieszczenie w dołkach pomidorów, no i przysypanie ziemią. A tak wygląda efekt końcowy mojej pracy. Przy każdym paliku widzimy ładną, zieloną sadzonkę. Tutaj jeszcze ziemię przykryłem taką tkaniną, to ze względu na troszkę niższe temperatury w nocą. Mam nadzieję, że ta tkanina troszkę pozwoli ogrzać tą glebę, no i po prostu roślinki będą miały przez to trochę cieplej. Tak to właśnie wygląda. Mam nadzieję, że pomidory będą sobie tutaj rosły. No i za jakiś czas będę już mógł spokojnie sobie zrywać z krzaczków owoce. Dziękuję Wam ślicznie za obejrzenie tego filmiku i zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się. Cześć!